Dzień dobry, mój drogi obserwatorze i moja droga obserwatorko. Dzisiaj opowiem Ci o 5 konkretnych rzeczach, które klienci zostawiają najczęściej w taksówce. I ten, myślę, że ostatni podpunkt chyba będzie najśmieszniejszy, przynajmniej mi się tak zdarzyło i to kilka razy, więc śmieszna sprawa, ale pozostałe też są dość, dość ciekawe. I teraz tak, numer 1 to jest na pewno najwięcej, najczęściej można się spodziewać często i zwracać na to uwagę, a i tak gdzieś tam się zostanie, no to jest na pewno telefon. Telefon, smartfon gdzieś tam się zapodział pod siedzeniem, w schowku w drzwiach, w siedzeniu z tyłu gdzieś tam się wcisnął, czy został na siedzeniu, jak jest ciemno gdzieś tam z imprezy, jak się wraca, spadł pod siedzenie, pod wycieraczkę, cokolwiek. No jest tego stanowczo najwięcej i tutaj od razu mogę powiedzieć, że <clears throat> coś najlepszego, co możesz zrobić, no to od razu jak się skapniesz, że tego telefonu nie ma, no to od razu próbować się na niego dodzwonić. To jest nawet logiczne, ale mi się zdarzyło, że gdzieś klient dzwonił po telefon na drugi dzień, dopiero <laughs> jak wytrzeźwiał i doszedł do siebie i wtedy musiałem gdzieś tam specjalnie jechać. No i oczywiście to się wiąże również z kosztami i różnymi takimi rzeczami. Nim szybciej, tym w każdym razie lepiej i też nie zapomnij w takiej sytuacji raczej zostawić jakiegoś znaleźnego czegoś, bo to naprawdę się miło robi, to jedno, a drugie rzeczywiście wydaje mi się, że tak chyba kultura troszeczkę wymaga. Tak. No bo to jest czas, bo to jest też uczciwość i takie rzeczy. To jest jedno. Punkt numer 2 to są na pewno dokumenty. Dowód osobisty, prawo jazdy, jakaś może karta albo coś w tym stylu, ale chyba najczęściej no to dowód osobisty gdzieś tam się zapatoczy właśnie między siedzeniem, gdzieś tam spadnie przy płatności czy cokolwiek, nie wiem, czy ktoś miał w kieszeni tylko dowód i pieniądze, do widzenia, to coś w tym stylu, natomiast ten dowód w miarę tam się zdarza i tutaj tak samo staraj się jak najszybciej kontaktować z taksówkarzem. Numer 3, no to na pewno portfel. Portfel, a u kobiet torebka, bo to taki kobiecy chyba trochę bardziej portfel, taka mająca wszystko rzecz, tak, no to torebki zostają i nie mniejsza, tym częściej zostaną. Moje drogie kobiety, kupujcie sobie duże torebki, <clears throat> ponieważ dużych torebek raczej z reguły nie zostawiacie ze względu na ich raczej gabaryty.
<clears throat> Natomiast małe torebki jak najbardziej i często dosyć. <clears throat> A u mężczyzn, no to portfele, no to nie wiem, jak to się dzieje, nawet nigdy nie przyuważyłem, jak to się wypada, czy przy płatności ktoś gdzieś zostawił i wychodził szybko z samochodu, śpieszył się nie, gdzieś, nie wiem, ale bywa, że zostają. Teraz kolejnym punktem, numer 4, no to są na pewno papierosy, zapalniczki. <clears throat> No, biorę to jako jedno, ponieważ no bo jedno łączy się z drugim, raczej ktoś niepalący raczej nie ma zapalniczki, a papierosy to jest to też coś, co można gdzieś tam w samochodzie uświadczyć. I mało tego, ludzie czasami pytają, czy mogą zapalić w samochodzie. Ja wtedy zawsze odpowiadam, jako oczywiście palacz, odpowiadam, że owszem, może pan, pani zapalić, ale to kosztuje u mnie w samochodzie 200 zł. I wtedy nagle jakoś dziwnym trafem się zniechęcają, dzięki czemu ta tapicerka i samochód cały jest pachnący i nie ma gdzieś tutaj takiej żółtej sadzi i takich innych różnych rzeczy, czego sam bardzo nie lubię w samochodzie i do tego sam wysiadam, jeżeli ja palę, także też tego wymagam, a to 200 zł, no to jest bardzo takie zachęcające. Jeszcze nie wiem, co bym zrobił, jeżeli by rzeczywiście klient powiedział ok, ale no to może jest gdzieś tam do sprawdzenia w przyszłości. No i numer 5, najzabawniejsza sytuacja, jaka mnie spotkała, no to zostawienie bagażu z tyłu w bagażniku. Owszem, zdarza się czasami gdzieś w natłoku mi jako kierowcy, że kiedy jest mega szybko i dużo się dzieje, zapomnieć po prostu, że nie wiem, pół godziny temu wkładałem torbę do bagażnika. Mało tego, klientom też się również to zdarza. Także to jest gdzieś takie podwójne. Chociaż się nie tłumaczę, te problemy akurat <laughs> dosyć szybko rozwiązujemy. <laughs> Ale tak, jedyna sytuacja, to pamiętam, że zajechałem tam, nie wiem, 5-10 minut chyba odjechałem od domu i się skapnąłem i się kontaktowałem z klientem, klient ze mną i rozwiązaliśmy szybko śmieszną sytuację. Mało tego, nawet miałem takie mniejsze torby podróżne, ale takie, co czasami klienci biorą sobie na siedzenie z tyłu, no to też taka została u mnie w samochodzie i to już w ogóle było śmiesznie. No, a ty powiedz, co tobie zdarzyło się gdzieś zapomnieć i zostawić? Zostaw taką informację w komentarzu, być może będzie śmiesznie, to się pośmiejemy, albo może tobie, a może komuś jeszcze innemu, jestem bardzo ciekaw. No i zapraszam Cię do subskrypcji tutaj, tu jest taki przycisk subskrybuj i tam na dole dzwoneczek subskrybuj jak najbardziej, żeby być na bieżąco z przemiłym i fajnym kierowcą taksi. Dobrego dnia.